Życie potrafi zaskakiwać i nieraz pisze nam swoje scenariusze. To nagranie powinno ukazać się tydzień temu, jednak z wielu technicznych przyczyn możesz je zobaczyć i usłyszeć dopiero teraz, w tym szczególnym dla nas chrześcijan czasie w Wielkim Tygodniu. Na szczęście Ewangelia jest aktualna zawsze, a słowa Jezusa według Jego własnej deklaracji nigdy nie przeminą. Dzisiaj rozmawiamy o dobrze znanej przypowieści o winnicy i niegodziwych rolnikach. Ale być może nigdy wcześniej nie rozumiałeś, nie rozumiałaś tej przypowieści w taki właśnie sposób. Moją rozmówczynią jest dzisiaj, co myślę, że nie zaskakuje na naszym kanale, siostra doktor habilitowana Joanna Nowińska, biblistka i prawdziwa pasjonatka spotykania się z Bogiem w Jego Słowie. W związku z tym przesunięciem z zeszłotygodniowego nagrania z siostrą Joanną spotykamy się w tym tygodniu jeszcze raz. Ja nazywam się Przemysław Krawczak, a to jest Spiżarnia Wiary, gdzie rozmawiamy o wierze, Biblii i Kościele. Zapraszam na rozmowę, ale na początek przeczytam fragment Ewangelii, o którym będziemy dzisiaj rozmawiać. Jezus zaczął mówić do ludu tę przypowieść. Pewien człowiek założył winnicę, oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał na dłuższy czas. W odpowiedniej porze wysłał sługę do rolników, aby mu oddali jego część z plonu winnicy. Lecz rolnicy obili go i odesłali z niczym. Ponownie posłał drugiego sługę, lecz i tego obili, znieważyli i odesłali z niczym. Posłał jeszcze trzeciego, tego również pobili do krwi i wyrzucili. Wówczas rzekł pan winnicy, co mam począć? Poślę mojego syna umiłowanego, chyba go uszanują. Lecz rolnicy, zobaczywszy go, naradzali się między sobą, mówiąc, to jest dziedzic, zabijmy go, a dziedzictwo stanie się nasze. I wyrzuciwszy go z winnicy, zabili. Co więc uczyni z nimi właściciel winnicy? Przyjdzie i wytraci tych rolników, a winnicę da innym. Gdy to usłyszeli, zawołali, nigdy się to nie stanie. On zaś spojrzał na nich i rzekł, cóż więc znaczy to słowo Pisma? Ten kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła. Każdy, kto upadnie na ten kamień, rozbije się, a na kogo on spadnie, zmiażdży go. W tej samej godzinie uczeni w piśmie i arcykapłani zapragnęli dostać go w swoje ręce, lecz bali się ludu. Zrozumieli bowiem, że przeciwko nim skierował tę przypowieść. Zanim pójdziemy dalej w głąb tej przypowieści, pytanie, kim jest człowiek, który założył winnicę?
Czym jest winnica i kim są rolnicy, którym ów człowiek wydzierżawił winnicę? O czym jest ta przypowieść?
O, <laughs> dobrze, że padło to ostatnie pytanie, <laughs> ponieważ przypowieść jest, dotyczy przesłania i nie ma opcji zero-jedynkowej, czyli ta osoba jest tą, ta tą, system, czerwony kapturek to.
Hmm. Ach, ale to wiesz co, nie, ale bo tutaj się to samo narzuca, nie? Kto jest kim w tej przypowie- przypowieści, no tak, czy nie?
No, no byłoby super, jakby się tak samo narzucało, bo wówczas kończyło, jakby całe przesłanie tej przypowieści kończyłoby się w czasach Jezusa do jego bezpośrednich odbiorców.
Czy, czy, no. Mhm.
I kropka.
Mm. No trochę tak, no bo wiesz, ja to rozumiem w ten sposób, że tym człowiekiem jest Bóg, winnicą jest, no właśnie, co jest tą winnicą? No Kościół jeszcze nie, no to mamy, mamy Izraela, powiedzmy. I mamy tych rolników, no bo jest, jeżeli Jezus, Jezus rozmawia tutaj z, z, z faryzeuszami, z uczonymi w piśmie, to o nich jest, że to oni są właśnie tymi, tymi ludźmi.
Mhm. Mhm.
Więc tak, to, to, jest, to, to jest chyba pierwsze, co, co się, co się nasuwa, więc ci źli Żydzi, którzy tutaj tego Pana Jezusa odrzucili.
Prawda? Zwłaszcza, że Jezus rozmawia tu z ludem, a nie z faryzeuszami.
Mhm. A przepraszam, o przepraszam, bo tutaj jest, mamy tutaj dyskusję z faryzeuszami, od kogo po, w, w tym samym dwudziestym rozdziale, od kogo pochodzi chrzest Janowy.
O, prawda? Dziewiąty werset? Tak.
No i oni tutaj kombinują i, i tak, i kombinują, co tutaj e, w, e, powiedzieć.
Dobrze. I zaczął mówić do ludu,
No, no faktycznie, dobra. Um,
zaczął mówić do ludu tę przypowieść.
dobra, okej, wygrałaś.
Okej, ale możemy wziąć wersję, że Jezus po prostu jakby ustawia, polaryzuje postawę ludu i ustawia ich po swojej stronie przeciwko faryzeuszom.
<laughs> Słuchaj, ja umiem sobie wyobrazić tę scenę. Ja umiem sobie wyobrazić tę scenę. Najpierw jest tutaj, Jezus rozsmarowuje tutaj genialnie właśnie tych uczonych w piśmie i, i faryzeuszów. Szachmat, oni zawstydzeni, jest siara, więc odchodzą. Jezus teraz mówi do ludu, wskazując na, na tych, którzy, którzy tam idą już, no właśnie, odchodzą zawstydzeni i zaczyna, tak, i zaczyna opowiadać o tej, o tej winnicy.
Tak, za którym już tylko dym. I oni wracają i mówią, czekaj, my cię dostaniemy w swoje ręce, nie podarujemy ci tego, ale trochę się boją ludu, więc oni zrozumieli, że przeciwko nim skierował tę przypowieść.
Oczywiście. Tak.
Param. Krótko mówiąc, zamykamy bajeczkę i mówimy, ale okropni są ci ludzie,
Ci Żydzi.
ci Żydzi.
<laughs> I sprawa załatwiona. I zwróć uwagę, ile razy czytamy jakiś fragment i mówimy sobie, ale oni są okropni.
Mhm.
Albo mamy...
No ale Joanna, no ale, ale zgódźmy się, no są okropni.
No tak, i to oni, co tam my? To w ogóle nie dotyczy, to oni.
To oni zabili Pana Jezusa. To oni zabili Pana Jezusa.
Tak. Dokładnie. A co my byśmy zrobili, gdybyśmy nie mieli takich wrogów, takich tych, którzy poniosą wszystkie winy świata i na nich będzie można to zrzucić, którzy na pie- pewno w piekle siedzą jak Stalin, Hitler i reszta. Kurczę, co my byśmy zrobili, jakby takich ludzi nie było? Kto byłby winien całego zła świata? No jeszcze ewentualnie Pan Bóg.
No tak. Ostatecznie tak.
Ostatecznie. Zatem e, winnica jest obrazem Izraela, owszem, oczywiście zawsze, ale winnica jest też zarazem przestrzenią do uprawy. I teraz nie wiemy, o czym jest przypowieść. To nie jest przypowieść o królestwie, to nie jest powiedziane, że królestwo jest jak, czyli królowanie Boga jest jak, czyli jeżeli mamy centralną myśl ukrytą w jakiejś akcji. Na czym polega ta akcja? Jest coś, co jest własnością i coś, co ktoś dostaje, żeby mógł tym władać, pomnażać to, pracować na tym.
Mhm.
Jest to świetne, on czerpie z tego zyski i potem tej własności jakby uzurpuje sobie prawo do tej własności. I już możemy się zatrzymać i powiedzieć, jak jest często z ewangelizacją. Przekazujemy słowo, tak, Pana Boga, ale oklaski. <laughs> Aż do Joanny. <laughs> No, to już pomyłka. Identyfikujemy się z ludźmi, którzy przekazują słowo. Jesteśmy w ich szkole, tak? My z tej, z tej bajki, z tego portalu, tak?
Tak.
Oczywiście, bo tam jest jedyna prawda. No jak coś nie strzeli, no to podpalimy ich od razu. I jest ta odporność na Pana, który mówi: hej, trochę żeście się zapomnieli. I na Pana, który mówi: poślę im syna umiłowanego, zobaczą sobie, jak ja wyglądam, tak? Kwestia relacji, pierwszej umowy, dzierżawców, z którymi podpisywałem jakiś papier.
Mhm.
Przecież jak zabiją dziedzica, zwróćmy uwagę na absurdy, które są w środku tej przypowieści.
Mhm.
Jak zabiją dziedzica, to ich winnica, to winnica nie stanie się ich. Musieliby Pana zabić.
Mhm.
Więc absolutnie jest to alogiczne.
I teraz powiedzielibyśmy sobie, no, i teraz przyjdzie właściciel, obije im tyłki, ich pozabija i przejmie winnicę i koniec, tak! I mamy Boga, który mówi, tak byście zrobili przecież. Obilibyście im tyłki, pozabijalibyście ich i byłoby sprawiedliwie. I ten kamień, który odrzucili budujący, ma tu dwa wymiary.
Hmm.
Bo pierwsze, co się nasuwa, to ten odrzucony syn, odrzucony właściciel, który mówi hej, ale drugie to przecież ci wszyscy tu pojawiający się, których normalnie byśmy odrzucili, czy my sami, których byśmy odrzucili, ten kamień, który odrzucili budujący, którzy mówią, nie no, tego, czegoś tak byle jakiego nie bierzemy, stał się głowicą węgła. Pan Bóg mówi, to ja to sprawiam. Każdy, kto upadnie na ten kamień, rozbije się, na kogo on spadnie, zmiażdży go, co to znaczy kamień jest silniejszy. Pan Bóg mówi, ja to wsadzam w swoją budowlę, wliczam to w koszta.
Hmm. Wiesz, dla mnie z tym kamieniem właśnie jest taka ciekawa historia, bo ja czytając to słowo jakoś odruchowo, ten, tą głowicę węgła kojarzyłem zawsze z, z kamieniem węgielnym. No siłą rzeczy, bo to w innych miejscach jest też mowa o kamieniu węgielnym i, um, i, i dopiero któregoś razu do mnie dotarło, że to wcale nie jest to samo, że głowica węgła, nawet budowlańców znajomych pytałem, oni też nie kojarzyli historii, bo, bo to jest coś takiego, co w, w tej chwili w budownictwie już nie jest używane. A głowica węgła, to nie było to, co jest na dole, nie? Na, na czym się buduje budynek, ale to jest coś, co jest u góry, co spina ściany, żeby się nie rozlazły.
Tak,
Nie?
tak, tak.
Ten kamień zupełnie w innym miejscu leży i, w, i jest czymś innym. I o to chciałem cię w ogóle zapytać, skąd ten obraz, skąd ten pomysł z tym, z tym kamieniem? Dobra, jest twardy, tak? Że, że jakby wszystko, co się sprzeciwi, nie jest w stanie pokonać, nie? To, co mówisz, to jest... No, no spróbuj walczyć, nie? Z kamieniem. <laughs>
Tak, ale to jest też inność Pana Boga, bo to, co my byśmy wyrzucili.
Mhm. Tak.
I teraz ta wielo, dlaczego tak się upierałam przed nie, nierozkładaniem tej perykopy na czynniki pierwsze, żeby zachować gatunek, żeby, to jest bardzo istotne przy czytaniu tekstu biblijnego, żeby czytać zgodnie z gatunkiem literackim, który dany fragment reprezentuje, czyli tu nie jest wersja, jak się nazywają aktorzy, <laughs> którzy tu występują, tylko jakby co jest głównym tym motorem akcji.
Mhm. Mhm.
I teraz mamy główny motor akcji na zasadzie własność i odrzucenie, jakby i uzurpowanie sobie tej własności i odrzucenie, które wydawałoby się naturalne, i mamy Pana Boga, który mówi nie, ono nie jest naturalne, ja nie zamierzam odrzucić. I oni dochodzą do wniosku, że głupio odrzucili, tak, ale, ale finisz jest taki, że to nie chodzi nawet o tego dziedzica.
Mhm.
My byśmy mieli scenariusz taki i taki, tak?
Mhm.
A mamy, cóż więc znaczy słowo Pisma? Tak, wy byście odrzucili. A Bóg nie odrzuca. Wy się przekonujecie, że na Jezusie wszystko stoi teraz, prawda? To jest nowy jakby zwornik sklepienia, tak? Głowica węgła.
Mhm.
I przekonujemy się, że Pan Bóg z takiego Izraela, z takiego kościoła, <laughs> marno, marno i marno jeszcze raz, czyni rzeczywistość, w której On jest mocą. I to nie to coś jest silne, tylko ten Pan Bóg, który to wsadza w określony element budowli i mówi, tu będziesz siedzieć i tutaj spełnisz swoją rolę. Fajne, prawda?
Hmm. Super.
I co jest ciekawe, każdy jakby, to jest, zaznacza nam się pod koniec tej perykopy jeszcze jeden element. Zawsze to, co w nas rezonuje w danym momencie, to nas jakby, jakby to się odbija o Biblię. Dlatego ci uczeni w piśmie i arcykapłani są wściekli, bo to za, zarezonowało z ich aktualnym myśleniem, takim odrzuceniowym po tym, po tej dyskusji z Jezusem, którą przegrali, <laughs> prawda, i odchodzili ze wstydem. A za, ale to jest tylko jeden element, bo tak naprawdę to rezonuje w nas zawsze to, co w danym momencie gra nam w życiu, tak? To się odbija od Biblii. Tylko myślę, że warto tutaj mieć też świadomość, że no, czytamy zawsze przez pryzmat siebie, przez, danego doświad- przez dane doświadczenie. Jeżeli będziemy patrzeć tylko na siebie, to nigdzie nie dojdziemy. Ale mamy Boga, który w ten sposób trochę jak takim krzakiem Mojżesza, krzakiem przyciąga Mojżesza, tak przyciąga nas. I mówi, podnoś tu oczy na mnie. Tak, to zarezonowało, to cię przyciągnęło, ale teraz patrz na mnie, a nie patrz na to, co czujesz, czy co jakby tu mam robić. <laughs> Nie, patrz na mnie.
Joanna, co to słowo mówi do nas dzisiaj?
Pozwól Bogu interpretować rzeczywistość z innej strony. I jakby zaryzykuj na, patrzeć z innej strony, z Jego strony. I jakby myślę, że to warto dać sobie taki luz, żeby sobie nie, zas, nie zasklepiać się, pozwolić Bogu być Bogiem.
Dzięki, dzięki Joanna, bardzo za tę rozmowę.
Wzajemnie, Przemo, dziękuję.